Do Świdnika zawitała narodowa reprezentacja Francji w akrobacji samolotowej. Francuzi trenują przed Mistrzostwami Świata, które odbędą się w sierpniu w Radomiu. Dlaczego wybrali Świdnik?
So we decided to, to come here because it's the same it's the same configuration of the Radom Airfield where the contest will be in uh, one week.
Jednym z członków reprezentacji trójkolorowych jest Aleksandr Orlowski.
Uh, I'm very happy and uh, bardzo szczęśliwy uh, to be there. Uh, it's uh, not the first time for me that uh, um, I, I come in uh, Polish. Um, I came in um, Oświęcim uh, to play ice hockey, so now for aerobatics. And uh, it's very great pleasure to be there and to have a good condition for flying, and uh, people are wonderful. So, uh, wszystko wspaniale.
Melanie Astle jest dowodem na to, że akrobacja samolotowa nie musi być domeną mężczyzn.
Uh, for a woman to fly aerobatics, it's just like for men, it's the same thing. Uh, we get training and uh, body gets used to the flying the aerobatics.
Sześcioosobowa ekipa pilotów planuje ćwiczyć pod świdnickim niebem do trzydziestego pierwszego lipca, a ich wyczyny będziemy mogli podziwiać codziennie za darmo.